O strefie 51 słyszało pewnie wielu z Was, ale czy słyszeliście, że ostatnio w internecie zawrzało, kiedy grupa ludzi, a właściwie całkiem spora grupa ludzi, postanowiła wedrzeć się siłą do środka i uratować uwięzionych tam kosmitów? O co chodzi? <laughs> No chodzi o to, że takie wydarzenie mem, można powiedzieć, pojawiło się ostatnio na Facebooku i prawie 3 miliony internautów wyraziło chęć, żeby wziąć udział w tym evencie i szturmem wziąć właśnie strefę 51. Ale od początku, bo nie każdy pewnie jednak wie, czym strefa 51 jest, więc krótkie wyjaśnienie właśnie dla tych osób. Strefa 51 to jest jedna z wielu baz wojskowych, militarnych należących do Stanów Zjednoczonych. Znajduje się ona na pustyni Nevada w rejonie wyschniętego jeziora Groom i w rejonie takiego poligonu atomowego, na którym Stany Zjednoczone testowały swoją broń jądrową. Więc no dosyć niebezpieczne miejsce, a jednocześnie odstraszające ewentualnie różnych ludzi, którzy chcieliby się tam zapuścić. No i w tejże właśnie strefie powstawały różnego rodzaju czarne tak zwane projekty, różnego rodzaju samoloty. To była taka lotnicza baza głównie. Takie samoloty jak na przykład SR-71 Blackbird, jeden z najszybszych samolotów, jakie kiedykolwiek powstały na Ziemi. Czy też na przykład takie samoloty jak FA-117A Nighthawk, który to jest właśnie taki samolot wyposażony w technologię stealth, w technologię bycia no niewidzialnym dla radarów, czy też rozpraszania wiązki radarowej, tak żeby no nie wyglądać na ekranie radaru jak samolot. Na przykład B2, B1, U2. U2 był w ogóle pierwszym samolotem, to był taki właśnie szpiegowski samolot, który powstał w bazie w strefie 51, w Dreamland, bo taką też nazwę nosi, czy też w Groom Lake. No to są właśnie takie wymienne nazwy, którymi opisuje się tę bazę. Baza była tajna jeszcze do niedawna, powstała w 1951 roku dla CIA i na potrzeby CIA. Szukano właśnie takiego miejsca, no i okazało się, że takie wyschnięte jezioro jest idealne, bo no, stworzyło taki płaski teren, na którym można było budować chociażby długie pasy startowe. No i baza Groom Lake, strefa 51, posiada jeden z najdłuższych pasów startowych na Ziemi o długości 9,5 km. Bardzo, bardzo, bardzo długi pas startowy. No i po co właściwie taki pas startowy? No wiadomo, UFO wracające z orbity ma taką prędkość, że potrzebuje aż prawie 10-kilometrowego pasa startowego, żeby wyhamować.
A może jednak użyjemy brzytwy Occama i okaże się, że po prostu samoloty takie jak Blackbird czy prawda, właśnie inne szybkie samoloty potrzebują jednak dość długiego pasa startowego, a właściwie do lądowania, żeby móc no, tę prędkość gdzieś wytracić. A więc tutaj raczej chodziło o to. Zresztą około roku 2000 powstał kolejny pas o długości tym razem 5,5 km, a więc dwa takie pasy znajdują się długie na terenie bazy strefy 51, czy też bazy no, Groom Lake, Dreamland, nazywajcie ją jak chcecie. Tyle jakby krótkiej historii. Generalnie baza była, tak jak powiedziałem wcześniej, uznawana za no nieistniejącą. Stany Zjednoczone nie przyznawały się do tego, że jest tam baza wojskowa, mimo że no, okoliczni ludzie doskonale wiedzieli, że się tam znajduje. Zresztą chodziły słuchy, że tam była przeprowadzona sekcja zwłok kosmitów, którzy rozbili się na ziemi, mieli się rozbić na ziemi w ramach katastrofy w Roswell, że tam też testowane były różnego rodzaju właśnie statki kosmiczne, spodki kosmiczne i tak dalej. No i tutaj też ze strefą 51 związana jest osoba Boba Lazara, ale o nim za chwilę. Więc to wszystko się miało tam dziać. W roku 2001 George W. Bush troszkę, można powiedzieć, się wygadał, bo powiedział coś w jednej z wypowiedzi swojej na temat terenów wojskowych przy jeziorze Groom. Więc no generalnie jakby potwierdził, że faktycznie ta baza tam istnieje. No ludzie wiedzieli, że istnieje, ale no tak to wygląda, jeżeli chodzi o tajność. Wojsko się nie przyznaje i tyle. Natomiast w 2013 roku CIA ostatecznie no powiedziało tak, czy też ujawniło, że baza faktycznie istnieje i tyle. Problem jest tylko taki, że prawdopodobnie wszystkie te czarne projekty z bazy ze strefy 51 przeniesiono do strefy 52, która znajduje się na północ od Dreamland. I tam już nic tak naprawdę ciekawego nie ma. No a o co chodziło z Bobem Lazarem i z UFO? No bo jakby tutaj właśnie to jest ten core tego całego wydarzenia, czyli szturmu na strefę 51. 3 milionów Amerykanów i nie tylko zresztą chciało szturmem wziąć bramy strefy 51 i uwolnić kosmitów, którzy tam są więzieni. No właśnie, Bob Lazar prawdopodobny, czy też może inaczej, no, sam twierdzi, że był pracownikiem strefy 51, a właściwie innego kompleksu, ale w strefie 51 bywał. No i tam miał widzieć różnego rodzaju właśnie pojazdy kosmiczne, 9 czy 7, już nie pamiętam, spodków kosmicznych, które znajdowały się tam, a amerykańskie wojsko, CIA, no i generalnie różnego rodzaju inżynierowie próbowali rozpracować, jak działa taki latający spodek.
i stworzyć własną wersję właśnie w tejże bazie. Dużo jest kontrowersji w przypadku tego człowieka, ponieważ no, na przykład twierdzi on, że uczył się na MIT, twierdzi, że był pracownikiem Los Alamos, twierdzi bardzo dużo różnych rzeczy, tylko nie ma na to za bardzo dowodów. Nie ma go na żadnym zdjęciu akademickim, w żadnych rocznikach, no nie ma po prostu gościa tak jakby nigdy nie istniał w tych miejscach, o których mówi. No oczywiście można stwierdzić, że próbowano go wymazać z rzeczywistości, ale czy dałoby się to tak zrobić, zwłaszcza w dokumentach, które są tak bardzo rozsiane i analogowe jeszcze, a nie scyfryzowane? No tutaj musicie sobie odpowiedzieć na to sami. Ja w to nie wierzę, ale to jest tylko kwestia wiary, bo nie wiem tego i nie jestem w stanie ostatecznie stwierdzić, czy jest to prawda, czy nie jest to prawda. W każdym razie dużo kontrowersji wokół tego się znajduje. No i właśnie przez to, że Bob Lazar i też inni ludzie twierdzili, że w strefie 51 bada się statki kosmiczne, że są tam, prawda, też na przykład ciała obcych albo wręcz kosmici, którzy przebywają na Ziemi właśnie w tym kompleksie, no powstało takie wydarzenie mem, które zmobilizowało aż 3 miliony internautów do tego, żeby kliknąć tak, ja też stylem na biegnącego Naruto będę zdobywał bramy w strefie 51, a wszystko to pod hasłem wszystkich nas nie aresztują, wszystkich nas nie zamkną. Wszystko zaczęło się mniej więcej w czerwcu tego roku, kiedy Matty Roberts właśnie stworzył owo wydarzenie. Ostatecznie bardzo szybko zaczęło to zdobywać popularność, stało się to memem na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, no wszędzie, generalnie we wszystkich mediach społecznościowych, no aż wrzało od tego, żeby szturm na strefę 51 przeprowadzić. Oczywiście no, większość tych ludzi traktowało to w formie żartu, memu, ale był to jeden z najpopularniejszych memów na pewno tego roku. To zresztą, no mówię, no 3 miliony osób zadeklarowało udział w tejże imprezie. Mieli oni takim stylem właśnie biegnącego Naruto, czyli takiej postaci z anime ninja, chłopca ninja, który biegł do przodu trzymając ręce z tyłu, a wbiec tam po prostu i no i jakby wedrzeć się do środka, zobaczyć co tam jest, uratować kosmitów i tak dalej. Władze hrabstwa Lincoln, w którym znajduje się strefa 51, no były bardzo zaniepokojone, one jakby muszą dbać o ochronę tego, co na zewnątrz bazy. Zresztą wojsko też było mocno zaniepokojone. Na poważnie wzięło do siebie te zapowiedzi, no bo nie mogli tego zlekceważyć. Przygotowali się dosyć starannie, widziałem nawet na nagraniach, że czołgi były podprowadzone pod bramę bazy, pod którą miała się zebrać cała ta masa ludzi. No i wiadomo, że no może nie spodziewał się nikt aż 3 milionów ludzi, ale spodziewano się, że spośród tych 3 milionów ludzi bardzo duża, no masa wręcz może się tam pojawić i może nawet jeżeli nie będą chcieli szturmować bazy i faktycznie wejść na jej teren, no to jednak tak duża ilość ludzi w jednym miejscu może sprawić różnego rodzaju problemy jakieś tam logistyczne i zdrowotne i tak dalej, i tak dalej, więc tym wszystkim musieliby się zająć. Przygotowali się, ostatecznie okazało się, że na miejscu pojawiło się nawet nie 100 osób, więc można powiedzieć, że dosłownie ognisko ze śpiewaniem Kumbaya miało miejsce przed bramami. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało.
Oh wow, an alien carrying that person.
Oh, you got a little doggy. You got the full setup, huh?
Should I do the...
Bend over. Anybody wants it? Find out what it meant. Are you a female or a male? He's alien. Doesn't matter. Okay. So you gonna reach around or not, right?
Aliens are non...
Why'd I get this side?
Jak widzicie, no policjanci, którzy tam stali, czy żołnierze, którzy gdzieś tam za bramą i na terenie bazy patrolowali też ten teren, no mieli bardziej ubaw z tego, niż faktycznie już się stresowali, że coś tam się dziwnego stanie. Jedna osoba została aresztowana. Otóż została aresztowana za to, że wysikała się gdzieś tam przy bramie i za sikanie w miejscu publicznym została po prostu aresztowana i prawdopodobnie ukarana mandatem. No nie wiem akurat, jakie konsekwencje za sikanie w miejscu publicznym są przewidziane w tymże hrabstwie, ale i w stanie Nevada. Natomiast no jakby to był ten jeden incydent. Gdzieś tam ludzie no spokojnie po prostu nagrywali sobie to, bawili się na zewnątrz, robili jakieś tam sobie jaja, zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam szczerze, że z mojej perspektywy, okej, no może fajna zabawa, może gdzieś tam coś ciekawego, może była beka, może coś się działo, ale kosztem tak naprawdę tych ludzi, tych policjantów, którzy zamiast, nie wiem, być wtedy akurat w domu, czy spokojnie gdzieś tam spędzać służbę, no musieli jednak się stresować, bo też nie wiadomo było, czy komuś coś nie strzeli nagle do łba. Tak samo żołnierze, no oni, słuchajcie, jeżeli ktoś by tam biegł, nie dał się zaaresztować, uciekał przed no, pościgiem i tak dalej, oni musieliby do tego człowieka strzelać. No takie mają rozkazy i taki mają regulamin. Zresztą to wszystko jest napisane na tablicach przed wjazdami na teren strefy 51, że wejście na teren grozi po prostu nawet śmiercią, no bo taki żołnierz ma obowiązek powstrzymać kogoś, kto chce wtargnąć na teren. Więc dużo stresu tak naprawdę dla głupoty, dla jakiejś internetowej głupoty, chwili sławy, nazwijmy to, czy też fejmu bardziej. O, fame to jest takie fajne słowo, wiecie, które no, pokazuje taką Taką sławę, która <laughs> szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens, żeby po nią sięgać i do niej dążyć. To jest ten rodzaj sławy. No i tak to wygląda z mojej perspektywy. Natomiast 2 tygodnie wcześniej, zdaje się, dwóch europejskich youtuberów wdarło się, wyobraźcie sobie, na teren strefy 51 i uwaga, udało im się zawędrować aż 3 km w głąb. Co prawda jest to bardzo duży teren, rozległy teren, natomiast no, 3 km w głąb udało im się zawędrować, bo weszli oczywiście nie przez bramę, gdzie tam są jakieś punkty, znaczy inaczej, no stróżówki, tak, z żołnierzami, tylko gdzieś tam po prostu sobie weszli, z gór zeszli na teren tego właśnie kompleksu. I po 3 kilometrach oczywiście ich złapano, aresztowano, nagrania zabrano, no bo wiadomo, że jest to teren, w którym nagrywać nie można, taki ma regulamin. No a dwóch panów najadło się najprawdopodobniej strachu. Nie wiem, jakie konsekwencje prawne ostatecznie wobec nich zostaną wyciągnięte. Prawdopodobnie dostaną jakieś kary grzywny. No nie sądzę, żeby ich tam gdzieś po więzieniach akurat specjalnie ciągali w Stanach Zjednoczonych. Chyba że dla przykładu. Ale na pewno no, nie skończy się to dla nich miło i radośnie i tylko pogrożeniem palcem, więc powiem tak, no z racji tego, że pewnie niewiele już dzisiaj w strefie 51 można znaleźć, to tego typu akcje trochę mijają się z celem, a właśnie robią tylko problem władzom, służbom gdzieś tam, które muszą zabezpieczyć taki teren. No i stres przede wszystkim tym ludziom, którzy odpowiedzialni są za bezpieczeństwo. To są zwykli ludzie, a w zwykłej pracy taki strażnik, przecież żołnierz czy policjant, to ani nie ma dostępu do tego, co tam się dzieje wewnątrz w tej bazie, w najgłębszych jej zakamarkach. Po prostu jest człowiekiem, który ma dbać o bezpieczeństwo tego miejsca. Także takie jest moje zdanie w tym temacie. Oczywiście z chęcią poczytam, co wy macie na ten temat do powiedzenia w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym odcinku Astrovlogu. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! I nie szturmujcie bazy 51 na własną rękę, ani może żadnej innej bazy.